Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Tak, doczekaliście się. Dzisiaj porozmawiamy sobie o szpitalu. Dobudowałem kolejne piętro, jestem super podjarany tym faktem, bo zajęło mi to tak naprawdę dosyć niewiele czasu. Stwierdziłem, że nie będę się na razie skupiał na bardzo specyficznych pomieszczeniach. Zrobimy po prostu sobie gabinet zabiegowy razem z rezonansem, taki gabinet, w którym rozpoznajemy choroby, no i salę z łóżkami. No bo kurczę, no przecież to jest szpital, musimy więc mieć taki poziom odpowiedni, gdzie wszyscy nasze gagatki, które się troszeczkę pochorowały, mają gdzie odpocząć i zregenerować siły, żeby wracać do domu i jeść dalej zupę pomidorową. Więc tak, przejdźmy sobie może przez to, co zostało zbudowane na tym kolejnym poziomie. Oczywiście jest to modularny poziom, więc on się podnosi do góry cały. Teraz oczywiście będę miał z tym problem, bo to troszeczkę się może przyczepił, ale jak widzicie, bez problemu się podnosi. Znaczy, może nie tak, że bez problemu, bo właśnie <laughs> miałem z tym problem, więc no... Obrys tego piętra jest troszeczkę mniejszy, bo stwierdziłem, że zrobię tutaj taki taras, na którym sobie będzie krzak krzywo stał i oprócz tego nasi pacjenci będą mogli sobie odpocząć, będą mieli tutaj fajne siedzenia do odpoczywania i do regeneracji sił. Dodałem trochę więcej zieleni, bo stwierdziłem, że ten szpital nie może być taki smutny i nudny. Są dwa różne oddziały, oba niebieskie. Ten standardowy nasz niebieski, klasyczny, że tak powiem, legowy niebieski. I tutaj mamy ten azurowy. Azurowy mamy tutaj kolor ten troszeczkę inny niebieski. Także dwa różne oddziały, tak jak mówiłem Wam, każdy oddział będzie miał inny kolor. I co? Wchodźmy w detal. Zaczynając od tej strony tak naprawdę. Tak jak już Wam powiedziałem, mamy tutaj taras. Na tarasie wypoczywamy, regenerujemy się. Potem mamy dużą salę, salę tak naprawdę z łóżkami. Mamy trzy łóżka, mamy czarne kroplówki, bo niestety skończyły mi się już szare, więc te czarne są złowieszcze, ale one szybciej regenerują siły wszystkich naszych pacjentów. Mamy fikusa, no bo przecież musi być fikus w szpitalu, którego obgryzają pielęgniarki. Oprócz tego mamy tutaj taką szafeczkę z jakimiś lekami, do której dostępu nie powinni mieć pacjenci, ale pewnie sobie tam coś podbierają, jakąś poloprynkę, żeby mniej bolało, takie różne. Wiecie, jak to jest w szpitalu, a jak nie wiecie, to bardzo dobrze, że nie wiecie i obyście nigdy się nie dowiedzieli.
Mamy tutaj lekarza, który na razie chodzi i patrzy, czy łóżka są pięknie pościelone, czy pani salowa zrobiła swoją robotę. Zrobiła, jest wszystko super. Zwróćcie uwagę na klamki. Klamki mają odpowiednie kolory, w zależności od tego, do jakiego oddziału wchodzimy. Tutaj mamy poczekalnię i winda oczywiście w środku, tak jak było na poprzednim poziomie. Jeżeli właśnie nie widzieliście poprzedniego poziomu, no to zajrzyjcie do filmu odnośnie parteru tego szpitala. No i mamy tutaj gabinet zabiegowy razem z rezonansem. W gabinecie zabiegowym razem z rezonansem mamy bardzo fajną panią Pigułę. Pani Piguła tutaj ma miejsce, gdzie sobie siedzi i patrzy na różne rzeczy, które pojawiają jej się w komputerze, jak pacjent jest w rezonansie. Mamy tutaj kościotrupa, który mówi nam o tym, jak wygląda budowa ciała ludzkiego i kości i jak możemy wyglądać, jak nie będziemy dbać o zdrowie. Mamy tutaj oczywiście sam rezonans. Rezonans jest zbudowany dosyć prosty. W przyszłości zamierzam go troszeczkę przebudować, natomiast brakuje mi niestety tych klocków, które sprawiają, że będę miał taką okrągłą tubę, więc musicie na to jeszcze chwilę poczekać. To, co jest najważniejsze, w sali ze łóżkami mamy oczywiście obraz, który pomaga wyleczyć się każdemu choremu. Patrzą na statek, na wodzie, spokojnie, nie, że telewizor i oglądają tam jakieś wiadomości, w których są same bzdury, szczególnie w wiadomościach. I wracając do zdrowia, patrzą na obraz i zaraz wychodzą, nara, jestem zdrowy, nie wracam tu prędko.
Okej, mam nadzieję, że podoba Wam się ten poziom szpitala. To nie jest ostatni poziom, oczywiście, że nie. Będzie tego jeszcze trochę. Ten poziom jest dosyć prosty, ale myślę, że całkiem fajnie wyszedł. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie na TikToka, wpadajcie na Instagram, wpadajcie wszędzie, wpadajcie nawet tu do studia, oglądać to, co buduję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!